Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani A G D. Pod moim ostatnim postem na Facebooku odnośnie suszenia butów w suszarce pojawiło się tak dużo zapytań odnośnie tego, jak prać, jak suszyć buty, że postanowiłam nakręcić dla Was taki instruktażowy filmik. W związku z tym, że moja pralnia nie wygląda tak ładnie jak showroom Boscha, postanowiłam skorzystać z ich gościnności i nakręcę ten film tutaj. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Zacznijmy od tego, że nie wszystkie buty nadają się do tego, żeby prać je w pralce. Na pewno nie możemy tego zrobić z butami zamszowymi czy z butami skórzanymi, natomiast z powodzeniem możemy wyprać buty materiałowe, takie jak trampki, tenisówki, baleriny, adidasy. Trzeba tylko mieć na uwadze to, że takiego cyklu prania butów nie możemy powtarzać zbyt często, ponieważ wielokrotne pranie może doprowadzić do deformacji obuwia. Pamiętajcie też o tym, aby nie prać w pralce obuwia materiałowego, które jest zdobione cekinami, ćwiekami czy koralikami. Ostrożna bym też była w praniu obuwia silnie zabrudzonego, na przykład farbami czy cementem, ponieważ ten typ zabrudzeń może uszkodzić pralkę. Przed wrzuceniem butów do pralki warto też przeczytać zalecenia producenta co do pielęgnacji, które możemy przeczytać albo tutaj na metce na wewnętrznej stronie języka, bądź też na opakowaniu obuwia. Przed wrzuceniem butów sportowych do pralki przede wszystkim należy oczyścić podeszwy z zaschniętego błota i piasku. Wyciągamy sznurówki, wyciągamy wkładki, bo dzięki temu buty lepiej się nam dopiorą i potem szybciej dosuszą. Warto je też wrzucić do poszewki po poduszce bądź takiego specjalnego woreczka do prania bielizny. No i koniecznie musimy dorzucić do pralki ze dwa ręczniki bądź koc po to właśnie, żeby buty nie uderzały nam o bęben, czyli to będzie stanowiło dla nich taką amortyzację. Biegające swobodnie buty w pralce mogłyby po prostu uszkodzić te zbieraki. Więc wrzucamy i pierzemy. Na panelu sterowania wybieramy program prania ręcznego. Temperatura prania nie powinna być wyższa jak trzydzieści czterdzieści stopni. Prędkość wirowania najlepiej, żeby była maksymalnie sześćset obrotów na minutę i czas prania nie dłuższy niż trzydzieści czterdzieści minut. Do prania obuwia powinno się stosować niewielką ilość proszku, nie zaleca się stosowania środków zmiękczających. Wyprane buty przekładamy z pralki do suszarki, ustawiamy je na specjalnej półeczce, a na panelu sterowania wybieramy program czasowy. W przypadku Boscha i Siemensa ten program nazywa się program czasowy ciepły. W przypadku L G jest to program suszenia w koszu. W Samsungu i w Beko nazwa tego programu to suszenie na czas, a w Electroluxie najpierw wybieramy program do suszenia syntetyków, a potem opcję suszenia na czas.
Dlaczego wybieramy program suszenia na czas? Ponieważ jest to program, w którym nie działają czujniki wilgoci, czyli te metalowe wąsy, które tutaj wyczuwamy ręką, wkładając ją do bębna, tylko to my decydujemy o tym, jak długo suszarka ma suszyć. Czyli wstępnie ustawiamy sobie czas suszenia trzydzieści minut. Po upływie tych trzydziestu minut sprawdzamy, czy buty się już wysuszyły. Jeśli nie, to ustawiamy dodatkowe dziesięć piętnaście minut i tak do skutku, czyli do momentu, kiedy buty będą wysuszone. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do prania i suszenia butów, to koniecznie piszcie je pod filmem. Do zobaczenia za tydzień.